Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: według wiary waszej niech się wam stanie. Czytając tą dzisiejszą Ewangelię, słowa Jezusa Chrystusa, przypominam sobie pewnego polskiego polityka, pana nomen omen Godsona, który powiedział niedawno z mównicy sejmowej, że kto ma jedno dziecko, ten wychowa także drugie, kto ma drugie, wychowa także troje, a kto ma troje, wychowa także czwórkę. Po ludzku być może nie do końca ma rację, bo ekonomia rządzi się chyba innymi prawami, ale po Bożemu jest dokładnie tak, jak on mówi. Kto przyjmuje błogosławieństwo, ten otrzyma go coraz więcej. Kto czyni Panu Bogu przestrzeń, ten, kto tę przestrzeń poszerza, ten może liczyć na to, że Pan Bóg wejdzie w jego życie z całym swoim bogactwem. Im więcej tej przestrzeni Bogu damy, tym większe mamy szanse, że w naszym życiu będą się działy cuda. Dokładnie tak jest. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, zależne jest od tego, jaką mamy wiarę. I ci ślepcy, którzy dzisiaj szli za Jezusem, się o tym przekonali. Jezus mówi im, jeżeli wierzycie, jeżeli szczerze wierzycie, to będziecie widzieć. I przejrzeli na oczy. Przekonał się o tym Hiob, który miał tak wielką wiarę, że nawet największe przekleństwo i największy dramat nie sprawił, że przestał wierzyć, że przestał ufać Panu Bogu. Ale najważniejsze jest to, że całe nauczanie Jezusa, całą Ewangelię, wszystko, co Jezus zapowiadał, przede wszystkim wypełnił w swoim życiu, wypełnił samym sobą. I dlatego, jeżeli się pytamy, czy rzeczywiście tak jest, że dzieje nam się według naszej wiary, to możemy spojrzeć na Jezusa. Miał tak wielką wiarę, że chodził po morzu. Miał tak wielką wiarę, że przywracał wzrok, przywracał życie. Miał tak wielką wiarę, że mnożył chleby. Miał tak wielką wiarę, że zmartwychwstał.
Wszystko, co dzieje się w naszym życiu, zależne jest od tego, ile mamy wiary. I jeżeli mamy wiary tak dużo, że możemy Panu Bogu otworzyć chociażby wąskie przejście do naszego serca, to Pan Bóg to wykorzysta i nauczy nas to przejście, tą otwartość na Pana Boga rozszerzać. Ja mam wiary tyle, że kiedy otwieram Pismo Święte, to cokolwiek nie przeczytam, zawsze jest to o mnie. Może to niewiele w porównaniu ze ślepcem, który odzyskał wzrok, czy z Hiobem, który, gdy załamało mu się życie, dalej ufał Panu Bogu. Ale wiem na pewno, że tak jest. Dzieje nam się według naszej wiary. Kto wierzy, że Pan Bóg pomoże wychować dwójkę dzieci, temu Pan Bóg pomoże wychować czwórkę dzieci. Kto wierzy, że Pan Bóg podniesie go w upadku, tego Pan Bóg nie tylko podniesie, ale także postawi na twardej skale i umocni jego kroki. Banał? A może jedna z wielkich życiowych mądrości, tak prosta, że aż trzeba ją sobie często powtarzać. Dziękuję Wam za to, żeśmy się dzisiaj znowu spotkali i zapraszam Was najserdeczniej na jutro.